Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić dźwięk dzwonka w telefonie HUAWEI Mate dwadzieścia X. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji dzwonek i wibracje. Teraz zjeżdżamy w dół do opcji dzwonek telefonu i naciskamy. Tutaj możemy wybrać, czy chcemy wybierać dla SIM jeden, czy dla SIM dwa, a tutaj mamy wszystkie dostępne dzwonki. Możemy też wybrać z muzyki na tym urządzeniu lub z wideo dzwonków. Wybieramy i wychodzimy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.